Co tu tak zimno, nie czujesz? O, pewnie znowu wywaliło.
Zaraz zejdę i sprawdzę. Śniadanie przygotowałem.
Nie jestem głodna.
Zobacz, co znalazłem. Trochę się zakurzył.
Nie używamy, bo przecieka. Stół się odplami. Mm. O, nie przeszkadzaj.
Myślałem ostatnio, że może byśmy spędzili tym razem Sylwestra wspólnie.
Jestem zajęta.
No wiesz, wyszlibyśmy na Kasprowy, spędzili noc w schronisku, tak jak kiedyś, jak wtedy, kiedy się poznaliśmy.
Mhm. Chciałabym wejść w nowy rok z koleżankami.
Z koleżankami. Ale tam też będzie dużo wspólnych znajomych.
Nie chcę.
No przecież uznaliśmy, że spróbujemy ostatni raz. Damy sobie ostatnią szansę. Jak terapeuta powiedział, że wracamy do korzeni, to się zgodziłaś.
Mhm. Pół roku temu. Jestem zmęczona.
Przeznaczyliśmy na to tyle czasu i pieniędzy. Co zadzwonię i potwierdzę. Halo? Dzień dobry, mówi Paweł Stachowiak. Nie, u mnie wszystko dobrze, dziękuję. Dzwonię, bo chciałem potwierdzić, że będziemy. No na imprezie. No niby tak, ale dostaliśmy zaproszenia. A, że do piętnastego. Ale to jest duża impreza, na pewno ktoś nie przyjdzie. Proszę, niech pani sprawdzi jeszcze raz, ja poczekam. Ale ja już wszystko przygotowałem. A może ja dopłacę coś ekstra? Nie, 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 to, nie to miałem na myśli. A może chociaż w gospodarczym? Nie, no dobrze, dziękuję. Nie, nie, nic się nie stało.
Jak tam? Załatwiłeś, co chciałeś?
Mógłbym skłamać.
Nie mógłbyś.
Paweł, jak długo jeszcze?
Za rok spróbujemy jeszcze raz.
Dobrze, załatwię to. Ostatni raz. Włącz piec!